Siemanko, bukmacherskie świry. Jesteśmy dzisiaj w Norymberdze, której uhonorowaniem będzie mecz Bayeru Leverkusen z VfL Wolfsburg. Po wielu przejściach i utknięciu pod Norymbergą, ale w końcu najważniejsze, że się udało. Jesteśmy. Witamy Monachium. Niemcy to nie tylko sport, ale też oczywiście, a może nawet przede wszystkim motoryzacja. No, znamy tą niemiecką myśl technologiczną, przecież Volkswagen Passat to król polskich dróg, a my jesteśmy akurat nie przed fabryką Volkswagena, ale BMW, gdzie jest również muzeum BMW. No pamiętamy, że ta firma ma za sobą także epizod w Formule 1, gdzie w barwach tego zespołu jeździł Robert Kubica. No zobaczymy, może tutaj na wystawie spotkamy taki model bolidu, jakim Polak szalał po torach F1 i gdzie odniósł swoje pierwsze i właściwie jedyne zwycięstwo w tym sporcie w Grand Prix Chin. Jesteśmy właśnie z Muzeum BMW, a w jego okolicach znajduje się Park Olimpijski, bo przecież w Monachium odbyły się igrzyska w 1972 roku. Tak pamiętne nie tylko niestety ze względów sportowych, ale my się na nich skupimy. Pamiętne też dla Polaków, bo zdobyli 21 medali, w tym 7 złotych, a złoto, jeden ze złotych medali przywieźli również nasi piłkarze pod wodzą Kazimierza Górskiego i 2 lata później, w 1974 roku, wrócili na ten stadion widoczny za moimi plecami, gdzie zdobyli z kolei trzecie miejsce Mistrzostw Świata.
Stadion Olimpijski w Monachium zapisał się nie tylko w historii Igrzysk Olimpijskich czy polskiego futbolu, ale również w annałach piłki klubowej, bo do 2005 roku był użytkowany przez Bayern i TSV 1860 Monachium, które wtedy przeniosły się na Allianz Arenę, gdzie i my już teraz również się przenosimy. Jesteśmy pod stadionem Bayern Monachium na Allianz Arena, gdzie za chwilę Bayern zaczyna swój ligowy mecz z FSV Mainz. Ruch już duży, chociaż do meczu tylko godzina, ale już od jakiegoś czasu kibice tłumnie przybywają na stadion. Nie wyjeżdżamy z pustymi rękami. Jak widzicie, mamy dla Was sporo gadżetów na konkurs, więc możecie liczyć na fajne atrakcje u nas, fajne konkursy, a my teraz udajemy się do Leverkusen. Jest godzina 23:10. Po około, lekką ręką licząc, 7 godzinach podróży, nie wiem, kamerzysta potwierdzi, tak, operator, mniej więcej tyle, tak, od 15, więc wychodzi to 7-8 godzin podróży po kolejnym zmaganiu z niemieckimi kolejami, które naprawdę działają gorzej niż PKP, które spóźnia się tylko w przypadku śnieżycy, ulew czy innych klęsk żywiołowych. Tak niemieckie koleje spóźniają. Chociaż akurat ten pociąg tego nie potwierdza, ale musicie mi Państwo uwierzyć, że jest godzina właśnie 23:12. Mogę to nawet pokazać do kamery. Ale w końcu najważniejsze, że jesteśmy w Leverkusen. Widać za mną logo firmy Bayer, tak też nazywa się klub z tego miasta i na ich meczu jutro będziemy. Bayer Leverkusen, VfL Wolfsburg. Serdecznie zapraszamy.
Siemanko, bukmacherskie świry, dzień drugi, wracamy z nową energią. Monachium dzisiaj wiele atrakcji, wychodzimy właśnie z hotelu Italia, który jest widoczny za mną. Pobyt bardzo przyjemny, minibar był za darmo, specjalnie dla nas, także jesteśmy bardzo zadowoleni jak na razie z pobytu i myślę, że to się nie zmieni. A dzisiaj moc atrakcji, które już zaraz zobaczycie. Wychodzimy właśnie z oficjalnego sklepu Bayernu. No, gadżetów masa, jak to w takim sklepie, zeszyty, proporczyki, szaliki, no i przede wszystkim to, co wszyscy kibice lubią najbardziej, czyli koszulki. Rządzi Thomas Müller do spółki z Harrym Kane'em. Koszulka z jego numerem 9 tutaj wisi w największej liczbie sztuk. O Lewandowskim jakby już nie pamiętamy. Siemanko, bukmacherskie świry. Ostatni dzień naszego pobytu w Niemczech. Jesteśmy pod stadionem w Kolonii. Tu odbędą się mecze Euro 2024, a dzisiaj wybieramy się na mecz kobiet. Bundesliga kobiet, FC Köln, Werder Brema z okazji Dnia Kobiet. Spotkanie to odbędzie się właśnie na głównym stadionie, na tym, na którym gra pierwsza drużyna, czyli RheinEnergie Stadion. No tutaj żyje ten kompleks sportowy przy RheinEnergie Stadion. Ten mecz kobiecej Bundesligi to też element promocji przed 9 maja, kiedy odbędzie się tutaj finał Pucharu Niemiec Kobiet. No i widać, że ta promocja naprawdę postępuje, jest naprawdę udana. Sporo tutaj ludzi się bawi, gra w piłkę przy okazji tego spotkania. Organizacja dnia meczowego w Kolonii naprawdę świetna i to nawet przy kobiecej Bundeslidze, tak jak mówiliśmy dzisiaj, mecz Frauen Bundesligi na głównym stadionie RheinEnergie Stadion, a tutaj na mniej więcej 2 godziny przed meczem piknik i turniej, prawda? Tam grają jedni, tam grają drudzy. No, zupełnie inna, można powiedzieć, kultura kibicowania niż u nas. No i trzeba się chyba Dosyć dogłębnie zastanowić, czy idzie to u nas w dobrą stronę, bo u nas dzień meczowy opiera się głównie na wejściu na stadion, zobaczeniu meczu, ewentualnie zjedzeniu średniej, jeśli nawet jest średnia, to i tak dobrze, jakości kiełbasy i wyjściu. I to jest cała oprawa. Tutaj proszę, Frauen Bundesliga już 2 godziny przed meczem. Tutaj taki park sportowy, można powiedzieć, wokół stadionu. No żyje to miejsce, żyje i aż chce się później wejść na stadion i oglądać piękny spektakl. Wychodzimy już z kebabu Lukasa Podolskiego. Tu widać, że staje za mną. No muszę pochwalić, bardzo dobre jedzenie. Ja miałem tak zwaną kanapkę Poldi sandwich. De facto to jest kebab w bułce. Kolega miał kebab Poldi Doner, tak? To jest de facto tak jak u nas tortilla. No i teraz idziemy przez Kolonię na jedzeni w przystępnej cenie, bo naprawdę 8,90 euro i 7,90 euro to są no, przystępne ceny jak na Niemcy. Trzeba powiedzieć, że naprawdę można u Poldiego zjeść dobrze, tanio. Opinie ma bardzo dobre, no i nic dziwnego, że rozwija te swoje kebaby w Niemczech, ale także i w Polsce, bo otworzył restaurację w Zabrzu przy Placu Wolności. No i w Niemczech też ma 10 restauracji, w tym 6 w samej właśnie Kolonii, gdzie jesteśmy. Także no, można powiedzieć, że być w Kolonii, nie spróbować kebaba od Poldiego to grzech, ale my go nie popełniliśmy i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Oberliga-Versicherungen präsentieren die Mannschaft.
Siemanko, bukmacherskie świry, jak widać jesteśmy już w Krakowie, przepiękne królewskie miasto. Znowu tutaj, pięknie tu być. Tutaj kończymy oczywiście swoją podróż i tutaj kończymy swoją podróż i zapraszamy do dawania łapek w górę, subskrypcji, wtedy będzie na naszym kanale więcej tego typu rzeczy, więcej vlogów, więcej wyjazdów. Dzięki.